Tak, są przeciwwskazania, natomiast nie ma ich dużo. Takie trzy najważniejsze to ciąża, rozrusznik i zakrzepica. Są także dodatkowe przeciwwskazania, takie dość oczywiste, na przykład przerwanie ciągłości naskórka w miejscu zabiegu albo infekcje bakteryjne czy wirusowe. Jest jeszcze jedno przeciwwskazanie, dotyczy ono okolicy brzucha podczas miesiączki, kiedy to również zabiegu Indiba nie wykonujemy. To, jaki zabieg dobierzemy, zależy od tego, czy problem dotyczy tylko i wyłącznie rozszerzonych porów, czy też występują jakieś inne dodatkowe problemy, na przykład niedoskonałości. Jeżeli występują, to polecałabym zacząć od zabiegu oczyszczania manualnego. Natomiast jeżeli problem dotyczy tylko i wyłącznie rozszerzonych porów, to polecałabym zabiegi z wykorzystaniem kwasów. Bardzo ważna jest tutaj również pielęgnacja domowa i w preparatach do tej pielęgnacji szukałabym głównie kosmetyków z niacynamidem. Jest to substancja, która bardzo skutecznie zwęża pory, oprócz tego rozjaśnia przebarwienia. Jest kilka zabiegów, które mogę przy takiej skórze polecić, natomiast przede wszystkim warto się skupić na tym, że jest to skóra, która ma tendencję do wrażliwości. I to właśnie to jest naszym priorytetem podczas dobierania odpowiedniego zabiegu. Nie możemy zadziałać zbyt agresywnie. Czyli jeżeli ma Pani problem z przebarwieniami czy właśnie z bliznami, to nie możemy używać wysokich stężeń kwasów, które moglibyśmy użyć, gdyby nie było właśnie tej wrażliwości. W związku z tym takim zabiegiem, który rekomendowałabym, jest zabieg paprykowy z Ilchi, gdzie również znajdują się kwasy, natomiast w niższych stężeniach, które nie spowodują takiej właśnie nadwrażliwości ani żadnego podrażnienia. Oprócz tego w tym zabiegu wykorzystywana jest kapsaicyna. Jest to substancja, która znajduje się w papryczce chili i pobudza ona naczynia krwionośne. Jest to taka właśnie gimnastyka naczyń, która w przypadku skór wrażliwych bardzo dobrze się sprawdza. Także zaczęłabym od takiego zabiegu, natomiast nie można tutaj pominąć odpowiednio dobranej pielęgnacji domowej w przypadku takiej cery. Ja postawiłabym na delikatne kwasy, na przykład kwas azelainowy, który bardzo dobrze radzi sobie z przebarwieniami i rozjaśnia skórę, albo polihydroksykwasy, czyli kwasy o dużych cząsteczkach. Do takich kwasów należą kwas laktobionowy i glukonolakton. Więc może Pani stosować właśnie takie kosmetyki z zawartością tych substancji jako uzupełnienie do stosowania w domu.